Witam. Pierwszy etap, jaki jest ważny, jeżeli chodzi o przygotowanie dachu pod panel dachowy, bo panel dachowy to jest taki produkt, który tak naprawdę nie wybacza błędów. Łatowanie, płaszczyzna dachu, rozstaw łat, to jest coś, co jest tak naprawdę najważniejsze w tym, żeby efekt końcowy tego dachu był taki, jaki powinien być. Jeżeli chodzi o przykładowy dach, który tutaj mamy, długość tutaj konstrukcji mamy 4,45. Wiadomo, że panele sobie zamawiamy dłuższe. No i szerokość budynku tutaj mamy około 11 metrów. Jak prawidłowo zamówić ten panel, tak, żeby nie popełnić jakiegoś tam błędu? Zasada jest bardzo prosta, słuchajcie. Jeżeli sobie już przygotujemy łatowanie dachu, zalecamy rozstaw łatowania od góry do góry co 25 cm. To jest bardzo ważne, bo można łatować dach na deskach 32 na 8, 32 na 10, ale z uwagi na sytuację, która jest na rynku, że takie deski też troszeczkę ciężko dostać, no to my się skupiamy na łatach też dobrych, przede wszystkim łatach wymiarowych 4 na 6. Bijemy je na porządne gwoździe pierścieniowe, żeby zagłębienie było w łatę, w kąt łatę i jeszcze w konstrukcję dachu, tak? Bo taka jest jakby idea i norma polska, która mówi, że gwóźdź musi być zakotwiony w konstrukcję dachu. Tutaj mamy akurat konstrukcję prefabrykowaną, zamontowaną. No i płaszczyzna dachu, jak widać, wyszła nam dość idealnie. Czyli tak, jeżeli tutaj mamy rozstaw, powiedzmy, od pierwszej krokwi do ostatniej krokwi 11 metrów, no to jeżeli nasz panel ma 51 cm, to siłą rzeczy nam mniej więcej wychodzi 22 panele, tak? Ale musimy też zwrócić na jedną rzecz uwagę. Jeżeli mamy 22 panele, no to musimy też zacząć start jakby tego panela. Startu panela nie zaczynamy z najmniejszej, powiedzmy, z całego panela, tylko zaczynamy go, powiedzmy, z podejścia pod tą łatę konstrukcyjną. Ta łata to jest jakby naszym punktem wiatrownicy, ta łata jest też jakby naszym wskaźnikiem, gdzie mamy jakby dół i górę zmierzoną przekątną dachu i to nam wtedy jakby gwarantuje względem okapu, że ten dach będzie wykonany prawidłowo i przekątnej dachu. Na przykładzie tego naszego dachu tutaj To mniej więcej wygląda tak, że jeżeli mamy tutaj powiedzmy 11 metrów, no to powiedzmy nam wychodzą 22 panele. Ja sobie dołożyłem panel 23, bo najlepiej się robi to tak, że wyznaczamy sobie punkt środkowy dachu, dzielimy sobie panel nasz na pół, czyli 51 na pół i potem jedziemy wielokrotność do końca. I tutaj w tym przypadku nam wychodzi 14 cm do łaty. Czyli jeżeli 14 cm z jednej krawędzi nam wychodzi, to musimy tak samo 14 cm jakby skończyć, tak? Czyli to jest też bardzo ważne, żeby nie zacząć z całego panela na przykład, a nie skończyć na przykład jakimś kawałkiem, bo to będzie bardzo nieestetycznie wyglądało. Czyli jeżeli zamawiamy panele, to w przypadku tego dachu 11 metrów, 22 panele, to musimy mieć 23 panele, po to, żeby z tego panela sobie odciąć kawałek, zacząć te 14 cm, skończyć panelem ciętym i mamy to na przykład też na drugą stronę. Jeżeli chodzi też o długość, w przypadku tego dachu, tutaj inwestor sobie zażyczył wykonanie tak zwanej deski czołowej na powiedzmy tam 47 cm, czyli deska czołowa ma nawiązywać jakby do pokrycia dachowego, oddzieleniem tego punktu będzie system orynnowania. Firma Blachy Pruszyńskiej produkuje panele 50+, czyli nie tniemy, nie produkujemy paneli krótszych, tylko robimy minimum panele 50 cm. No i teraz ja sobie mniej więcej robię tak, że jeżeli na przykład mam tutaj panele 55, jeżeli sobie powiedzmy mam tu długość od okapu do kalnicy, uwzględniając powiedzmy sobie to, co musi wejść w rynnę 5,51, to ja sobie zamówiłem panele 5-metrowe i z tego 5-metrowego panela odcinam sobie ten właśnie kawałek 49 cm i te 49 cm będzie zarobione właśnie tutaj na okapie. Panele blachy Pruszyński są o tyle fajne, że one są powiedzmy zakończone z jednej i z drugiej strony możliwością zarobienia startu montażowego. Czyli zamawiając sobie ten panel 5-metrowy, ja sobie odcinam z tej górnej krawędzi panel, który odwracam, robię zaciąg i montuję go na deskę czołową, a ten panel, który tutaj faktycznie przychodzi i będzie montowany, dajemy go na pokryciu dachowym, czyli jakby mamy jeden długi panel przygotowany jakby już na pokrycie dachowe i na zastosowanie deski czołowej. Czyli punkty najważniejsze: dobra konstrukcja dachowa, odebranie konstrukcji dachowej, połatowanie tego dachu, rozstaw, pamiętajcie, 25 cm. Najważniejsza jest przekątna tego dachu, czyli sprawdzenie sobie przekątnej dachu, żeby zacząć na przykład tak tutaj u mnie 14 cm, skończyć na 14 cm, żeby nam żadne kliny nie powychodziły. I rzecz najważniejsza też, ewentualnie jeżeli wymaga dach jakiejś korekcji, skorygowania różnicy, to jak najbardziej starać się łaty stosować proste, w miarę suche. Nie jest błędem stosowanie łat 4x6, trzeba tylko po prostu odpowiedni rozstaw zastosować. No i tyle. Przystąpimy za chwilę do przygotowania panela dachowego. Pokażemy, jaki mniej więcej mamy po kolei etap wykonania jakby tego okapu i potem jakby montażu pokrycia dachowego wraz z orynnowaniem.